Dobra, chłopaki, sprawdzimy sobie obecność. Krzysiu jest, Mateusz nie ma. Wojtek?
Jestem. Pan nas nagrywa.
Jest.
Jest Krzysia.
Anatol jest, Łukasza nie ma.
Jest Krzyś. Jest.
Dzień dobry, chodź.
Ja jestem. Jest Łukasz.
Panowie, czekamy na przedstawicieli Polskiego Związku Piłki Nożnej. Wy jesteście trenerami bardzo młodych adeptów piłki nożnej. Proszę powiedzieć, co za chwileczkę tutaj na obiekcie na przodu, na przodu Żernica zacznie się dziać i, i, i w jakim celu właśnie ta osoba, która jest przedstawicielem P Z P N-u, tutaj do Was dzisiaj zawita.
E, więc mamy wizytację dzisiaj e, Mobilnej Akademii Młodych Orłów. Jest to, jest to odłam P Z P N-u, który się zajmuje właśnie szkoleniem e, najmłodszych. Dzisiaj wizytacja ma charakter szkoleniowy dla trenerów, więc, więc to bardziej wizytacja dla nas niż dla zawodników. E, Trener edukator właśnie z mobilnego A M U będzie się przyglądał treningowi trenera Krzysia i jego grupy Żaka. No i my jako reszta trenerów też będziemy, będziemy właśnie z trenerem edukatorem przyglądać się i myślę na bieżąco analizować, co, co właśnie, co właśnie będziemy widzieć.
Ilu w tej chwili ma Pan podopiecznych?
W tej grupie obecnie zarejestrowanych jest siedemnastu zawodników. Ile będzie na, na, na treningu, to zobaczymy. No a celem dzisiaj jest prowadzenie piłki z finalizacją, czyli z strzałem. No i zobaczymy, jak to przebiegnie. No, na końcu oczywiście piętnaście dwadzieścia minut gierki.
Niecodziennie tutaj przedstawiciel Polskiego Związku Piłki Nożnej przyjeżdża do gminy Pilchowice. Dzisiaj gości Pan na obiekcie Naprzodu Żernica. Cel tej Pana wizyty?
Wizyta moja wiąże się z tym, że klub L Z S Naprzód Żernica zgłosił się do, certyfika-, do programu certyfikacji Polskiego Związku Piłki Nożnej. Wystartowali na poziom zielony, czyli ten pierwszy. I w ramach tego projektu my jako pracownicy Polskiego Związku Piłki Nożnej przyjeżdżamy na wizyty edukacyjne, w ramach których głównie przyglądamy się, jak trenerzy pracują. Chcemy z nimi porozmawiać o sposobach, o wyborze zajęć treningowych, o sposobie ich prowadzenia. Jeżeli uda się wymienić myśl szkoleniową z trenerem, skłonić go do być może zmiany podejścia z tradycyjnego, z minionych, z poprzednich minionych lat na te nowsze, mówimy to o rozumieniu gry, to dobrze. Jeżeli, jeżeli będzie miał trener inne argumenty, to oczywiście też w pełni to zaakceptujemy i przyjmiemy, bo piłka nożna jest taka sama dla wszystkich i wszędzie, ale w każdym miejscu troszkę inaczej realizowana.
Nie daj, Marek, zatrzym! Bardzo ładnie. Dobrze, Wiktor, następną.
Anatol i Krystian, ale Krystian nie przy środek!